11 czerwca 1770 roku jako drugi, bo w 1606 roku na statku San Pedro dokonał już tego Louis de Torres, James Cook odkrył Wielką Rafę Koralową, gdy jego statek Endavour o mało nie zatonął na jednej z koralowych raf. Dopiero po 23 godzinach pracy i wyrzuceniu za burtę wszystkich ciężkich przedmiotów, kotwic, dział, balastu, a także zapasów i słodkiej wody, udało się sprowadzić statek na głębinę. Wielka Rafa Koralowa jest największym na świecie tworem zbudowanym przez żywe organizmy. Rozciąga się na długości około 2300 km u północnych wybrzeży Australii. Nie jest jednolita, lecz tworzy około 3000 pojedynczych raf, około 1000 wysp oraz wiele mielizn. Wielka Rafa Koralowa widoczna jest z kosmosu jako biała smuga na tle niebieskiego oceanu. W wodach otaczających rafę żyje około 600 gatunków koralowców, ponad 1600 gatunków ryb, 3000 gatunków mięczaków, 30 gatunków delfinów i wielorybów, 6 gatunków żółwi, 133 gatunki rekinów i mant oraz 14 gatunków morskich węży. Wiele z nich jest zagrożonych wyginięciem. Od roku 1975 Wielka Rafa Koralowa stanowi Morski Park Narodowy, zaś od 1981 jest wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.